Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj parę słów na temat y, czerwonych śladów, które pojawiają się po zdjęciu ortez. Na pewno doświadczyliście tego, zdejmując ortezy z nóg waszych dzieci, że te nogi były albo czerwone, albo były specyficzne punkty, w których pojawiały, w których widoczne były zaczerwienienia. No i z punktu widzenia rodzica, bo tak samo do tego bym podszedł, jest duża obawa, czy te czerwone punkty nie zaszkodzą, czy to jest rzecz normalna i czy to jest coś, co powinno nas niepokoić. Więc z tymi czerwonymi punktami jest tak, zawsze tak mówię i uważam, że jest to najbardziej obrazowe przedstawienie sprawy. Mamy dwa rodzaje czerwonych punktów. Są czerwone punkty, które są dobre i czerwone punkty, które są złe. Dobre czerwone punkty związane są z korekcją, którą nadajemy poprzez ortezy. W momencie, gdy decydujemy się na skorzystanie z ortez w, w terapii bądź w trakcie codziennego funkcjonowania waszych dzieci, to musimy być świadomi tego, że orteza to jest zewnętrzna stabilizacja naszego ciała. Ta zewnętrzna stabilizacja jest obecna cały czas, niezależnie czy dziecko w ortezach siedzi, czy w ortezach chodzi, czy uczy się pionizacji. Te dwie ostatnie rzeczy, czyli pionizacja i nauka chodzenia, są o tyle yy, złożone, gdy mówimy o zewnętrznej stabilizacji ortezami, że mamy do czynienia z dociskiem całym naszym ciała, całym ciężarem naszego ciała do podłoża i dociskiem do spodu ortezy. Gdy do tego dołożymy jeszcze dynamikę w postaci ruchu, na przykład chodu, to nasze ciało przemieszcza się w trzech kierunkach w przestrzeni. I tutaj ma stabilizacja ortezy ma bardzo duży wpływ na nasze ciało. Idąc dalej, jeżeli ta orteza będzie zrobiona dobrze, to będzie miała dobry wpływ modelujący, czyli będzie tak wpływała na rozwijający się układ yy, kostno-stawowy waszego dziecka, że będzie wspomagać jego prawidłowy rozwój, ale gdy będzie źle zrobiona albo przeoczymy jakieś istotne rzeczy, to ta orteza może zaszkodzić, więc musimy być świadomi tego, że ta zewnętrzna stabilizacja, którą daje orteza, jest bardzo ważnym aspektem. Wracając do tych czerwonych punktów, więc mamy dwa rodzaje czerwonych punktów. Dobre to są takie, które po pierwsze znikają po zdjęciu ortez, mniej więcej do trzydziestu minut po zdjęciu ortez te ślady powinny znikać. To są ślady, które są zlokalizowane w takich punktach, w których mm, są tolerowane przez dziecko, czyli najczęściej to są takie miejsca na naszych y, nogach, w których mamy sporo tkanek miękkich i bezpośredni ucisk nie wywołuje dużego dyskomfortu czy bólu.
No i to są punkty, które są związane z trójpunktową korekcją. Trójpunktowa korekcja to jest korekcja, która dotyczy w zasadzie każdego zaopatrzenia ortopedycznego. I trójpunktowa korekcja, czyli rozłożenie sił z trzech kierunków, powoduje, że nasze ciało we wnętrzu ortezy jest ustabilizowane. Ustabilizowane nie znaczy, że tam mięśnie nie pracują, czy, czy nie będziemy w stanie wykonywać pewnych czynności w ortezach. Stabilizacja oznacza, że we wnętrzu ortezy nasze ciało jest ułożone tak, jak tego chcemy i tak, jak założyliśmy, projektując ortezę. Więc to są te dobre czerwone punkty. Natomiast złe czerwone punkty to są takie, które pojawiają się w miejscach, w których mamy y, tkanki kostne, które nie są okryte y, żadnymi tkankami miękkimi. No, najbardziej obrazowy przykład to są y, przysłowiowe kostki w naszych nogach, czyli kostka boczna i przyśrodkowa. Jeżeli w tych miejscach we wnętrzu ortezy nie będzie wystarczająco dużo przestrzeni, to po prostu będą w tych miejscach będą robiły się duże zaczerwienienia, ślady, ból, ogromny dyskomfort. No i w żaden sposób w takich ortezach nie powinniśmy pozwalać dziecku funkcjonować, tylko jak najszybciej powinniśmy wprowadzić y, potrzebne zmiany. Dla ułatwienia y, dołączam do, do tego materiału, dołączam film, y, który, na którym zobaczycie zaznaczone właśnie na czerwono punkty, które są związane z korekcją, z trójpunktową korekcją bądź z, ze stabilizacją, a na zielono punkty, które związane są z odciążeniem istotnych struktur kostnych, które po prostu takiego nacisku nie tolerują. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia kolejnych filmów dotyczących ortez.